Nauczanie domowe. 1 lipca. Księga Rodzaju, rozdział 22, wersety od 1 do 19. Bóg wystawił Abrahama na próbę. Rzekł do niego: Abrahamie. A gdy on odpowiedział: oto jestem, powiedział: weź swego syna jedynego, którego miłujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, jaki ci wskażę. Nazajutrz rano Abraham osiodłał swego osła, zabrał z sobą dwóch swoich ludzi i syna Izaaka. Narąbał drewna do spalenia ofiary i ruszył w drogę do miejscowości, o której mu Bóg powiedział. Na trzeci dzień Abraham, spojrzawszy, dostrzegł z daleka ową miejscowość. I wtedy rzekł do swych sług: zostańcie tu z osiołkiem, ja zaś i chłopiec pójdziemy tam, aby oddać pokłon Bogu, a potem wrócimy do was. Abraham, zabrawszy drwa do spalenia ofiary, włożył je na syna swego Izaaka. Wziął do ręki ogień i nóż, po czym obaj oddalili się. Izaak odezwał się do swego ojca Abrahama: Ojcze mój. A gdy ten rzekł: oto jestem, mój synu, zapytał: oto ogień i drwa, a gdzież jest jagnię na całopalenie? Abraham odpowiedział: Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie, mój synu. I szli obydwaj dalej. A gdy przyszli na to miejsce, które Bóg wskazał, Abraham zbudował tam ołtarz, ułożył na nim drwa i związawszy syna swego Izaaka, położył go na tych drwach na ołtarzu. Potem Abraham sięgnął ręką po nóż, aby zabić swego syna. Ale wtedy anioł Pana zawołał do niego z nieba i rzekł: Abrahamie. A on rzekł: oto jestem. Powiedział mu: nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet swego jedynego syna. Abraham, obejrzawszy się poza siebie, spostrzegł barana uwikłanego rogami w zaroślach. Poszedł więc, wziął barana i złożył w ofierze całopalnej zamiast swego syna. I dał Abraham miejscu temu nazwę Pan widzi. Stąd to mówi się dzisiaj: na wzgórzu Pan się ukazuje. Po czym anioł Pana przemówił głośno z nieba do Abrahama po raz drugi. Przysięgam na siebie, mówi Pan, że ponieważ uczyniłeś to, iż nie oszczędziłeś syna swego jedynego, będę ci błogosławił i dam ci potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie i jak ziarnka piasku na wybrzeżu morza. Potomkowie twoi zdobędą warownię swych nieprzyjaciół. Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia na wzór twego potomstwa, dlatego że usłuchałeś mego rozkazu. Abraham wrócił do swych sług i wyruszywszy razem z nimi w drogę, poszedł do Beerszeby. I mieszkał Abraham nadal w Beerszebie.
To wydarzenie na wzgórzu Moria jest linią graniczną. Linią graniczną absolutnego posłuszeństwa i równocześnie absolutnej zmiany. Do Abrahama wszyscy składali ofiary z dzieci, z ludzi. To była zwyczajna praktyka tamtych miejsc i tamtego czasu. Abraham jest pierwszą osobą, która była gotowa złożyć tę ofiarę, ale nie zrobiła tego ze względu na rozkaz Boga. Zauważamy zatem, że są to dwa wezwania. Dwa, które zaczynają się zawołaniem po imieniu. Kiedy Bóg pierwszy raz mówi Abrahamie, on odpowiada: oto jestem. I wtedy jest gotowy złożyć syna. Drugi raz, kiedy po imieniu wzywa go Bóg, Abrahamie, odpowiada tak samo: oto jestem. I Bóg mu zakazuje składać ofiar z ludzi. I to jest ta graniczna linia. Graniczna linia co do czasu, ponieważ Abraham, ojciec wiary, zamyka pewien okres naturalnych religii, naturalnego poszukiwania, zaczyna okres słuchania Boga w tym, jak należy Mu służyć, w jaki sposób należy Go słuchać i w jaki sposób należy Mu oddawać cześć. Zatem Abraham powinien dla nas być też takim ojcem wiary w tym znaczeniu posłuszeństwa co do sposobu, co do rodzaju i co do gorliwości, jaką okazujemy w służbie dla Boga. A z drugiej strony Abraham to nie tylko cezura czasowa, ponieważ do niego pewien okres trwał, a od niego zaczął się nowy. On również jest wzorem takiego właśnie podejścia. Posłuszeństwo, które oznacza absolutne wykonywanie tego, czego Bóg chce, a równocześnie gotowość na zmiany. I dlatego możemy powiedzieć, że Abraham jest patronem czasów przełomu. Czasów, w których następują zmiany, tak mocne, tak gwałtowne, że trudno to sobie wykalkulować, trudno to przewidzieć. Potrzebujemy takiego patrona, potrzebujemy też naśladowców Abrahama, którzy są z jednej strony absolutnie posłuszni Bogu, aby zachować wszystko to, co Bóg chce w naszym sercu przechować, przenieść w nowy czas, a z drugiej strony być właśnie gotowym na to, aby zmieniać to, co Bóg chce, żeby było zmienione, po to, żeby nas postawić w nowym miejscu, po to, żeby nam pokazać nową perspektywę, nowy horyzont, nowy sposób oddawania czci Bogu.
Abraham, czas przełomu. Abrahamie, patronie czasu przełomu, módl się za nami, byśmy nie błądzili, byśmy nie powtarzali mechanicznie, schematycznie tego, co było do tej pory, ale byśmy byli absolutnie posłuszni w tym, co należy zachować i w tym, co należy zmienić. Amen.